Po pomyślnych żniwach i dobrym urodzaju, w odpowiedzi na dekret o planowym skupie, chłopi masowo dostarczają zboże do punktów skupu. Wiele gromad w pełnym poczuciu patriotycznego obowiązku zorganizowało manifestacyjne dostawy, wzywając sąsiednie wsie do współzawodnictwa w terminowym wykonaniu i przekroczeniu planu. Tegoroczny system skupu premiuje wyższą ceną ponadplanowe dostawy i wysoką jakość ziarna. Zapewnia sprawiedliwe rozłożenie planu na wszystkie gospodarstwa. W wielu okręgach przykładem służą spółdzielnie produkcyjne. Przodująca traktorzystka spółdzielni Godzikowice koło Olawy Maria Barwinek prowadzi kolumnę spółdzielczych wozów do punktu skupu. Mąki i chleba nie zabraknie w Polsce nikomu.